Miałeś wypadek? Ubezpieczyciel zniżył wypłaty Twojego odszkodowania. Lift Investment. Profesjonalna pomoc w zakresie dochodzenia odszkodowań. Częstochowa, ulica Dekabrystów 41B. www.liftinvestment.pl.
52-38. Ostatecznie takim wynikiem zakończył się mecz trzeciej kolejki PGE Ekstraligi pomiędzy Włókniarzem a Motorem Lublin. Niektórzy powiedzą, że trochę za mało, dla innych w sam raz. A jak przed meczem typowali kibice biało-zielonych?
A myślę, że będzie wszystko w porządku i dzisiaj pokażemy lew zaryczy <laughs> i będzie dobrze.
Szykuje się zacięte spotkanie.
Wygramy!
Myślę, że wygramy różnicą 8 do 10 punktów przy dobrej dyspozycji naszej drugiej linii, czyli tutaj myślę o Adrianie Miedzińskim i o Pawle Przedpełskim.
To nie jest taka wysoka wygrana.
No, bo zespół z Lublina prezentuje się w tym roku naprawdę bardzo dobrze. Zobaczymy, co pokażą ich juniorzy, zobaczymy, co pokaże Paweł Miesiąc. Dla mnie to jest duża niespodzianka ich postawa w tym sezonie.
Włókniarz wygra 50-40.
Nie muszą się pokazać dzisiaj, no przecież jak przegramy z Motorem, to będziemy głównym kandydatem do spadku, prawda?
Jaki wynik może być?
A z 53-37.
Około 10 punktów wygramy około.
Zaskoczył was ten początek sezonu, że tak porażka w Grudziądzu i mało z Gorzowem?
Znaczy z Gorzowem się naprawdę zaskoczyłem tym wynikiem, no bo ogółem ścigania na torze było mało, miejmy nadzieję, że dzisiaj będzie lepiej.
Jeszcze zapytamy, kto najwięcej punktów może dla Włókniarza zdobyć?
No, przede wszystkim liderzy, tak? Madsen z Lindgrenem, tak? Bo to jest przede wszystkim nasza podstawa, a liczymy na poprawę postawy juniorów, bo ostatnio trochę cienko z nimi.
Jaki może być wynik?
Ja stawiam 5-1, 5-2, coś takiego. 37. 50, 51, 39 albo 38.
A pani?
Podobnie.
Kto najwięcej punktów może dla Włókniarza zdobyć?
No, Madsen. Madsen i Lindgren. To żeby Miedziak się obudził, bo kurde, jak nie będzie piątki z przodu, to bonusa nie będzie, nie?
No tylko wyłącznie dla Częstochowy.
A dokładnie jaki?
50-40, tak właśnie bym obstawiał.
Kto najwięcej punktów?
Madsen.
A nie Żagar na przykład?
Trzymamy kciuki oby.
Pani jaki wynik typuje?
Też 50-40. To oczywiście dla Włókniarza.
No to jaki dzisiaj może być wynik?
Jak to? 40 do 50 dla nas.
Może trochę wyżej.
No trzeba brać pod uwagę trochę dyspozycję naszych zawodników, no i mi się wydaje, że taki będzie dobrym wynikiem dla nas.